Hejka kochani, dzisiaj odpowiem na wasze komentarze, skomentuję wasze komentarze i zaczniemy od takiego po prostu pytania, bo później zacznie się już niemiłe komentarze. Zaczynamy. To jest od Roberta i ogólnie jak super, jak coś pierwsze. Nie wiem, czy to pisała jakaś dziewczyna, bo tu pisze jak coś to pierwsza, może nie wiem. No i super, że jest taki komentarz, jak coś to było pod tym filmem, więc możecie sobie oglądać. Przechodzimy do następnego. To jest od Barbary. Yy, ogólnie ona się pytała, z jakiego kraju pochodzę. Pochodzę z Ukrainy, nie skrywam tego i dla mnie to nie jest wstyd podchodzić z innego kraju i nagrywać w innym języku. Później przechodzimy do takich już niemiłych bardziej komentarzy. Nie powiedzmy, że on jest niemiły, po prostu nie rozumiem, o co tu chodzi. W butelkach, takie emotki różne i w butelkach. Ja coś nie rozumiem z tego komentarza, napiszcie mi, o co tu chodziło. No więc przechodzimy do następnego. Tu pisze, że to jest Tomasz Bien i tu jest takie coś, że ale nagrałaś. Ogólnie ja staram się ładnie nagrywać i po prostu tutaj yy, nagrałam, że moja córka jakby nie ma już chłopaka, bo ten chłopak ją rzucił, kiedy nagrywałam o rodzince. Dla mnie to jest mega niemiły komentarz, ale nagrałaś, to powiem Ci tak, to nagraj lepiej. Ogólnie ja nie rozumiem, dlaczego tak pisać. Jak Wam się coś nie podoba, to po co to pisać? Ogólnie. Następny komentarz. Oj, raczej komentarze. Patrycja, tu z kotkiem ma taki nick, że szkoda mi cię. Dla mnie to jest mega miłe. Aż się smucę. Tak polubiłam ten komentarz, bo dla mnie to jest miłe. I to jest był komentarz, że mój mąż wtedy wyjeżdżał za chyba za miasto i tak. Następny komentarz. Sotka napisała takie coś. Ale jaj jest profil, yy, profil piosenki. Ogólnie nie rozumiem też tego komentarza. Dalej. Nie wiem, co to jest za nazwa, ale dobrze. Napisała A H X D, albo on napisał A H X D. Ogólnie nie wiem, po co pisać A H X D. Jakby dziwne. Tutaj jest bardziej, bardziej niemiły. Oliwka. Chyba? Oliwia. Oliwia. Aha, ok X D. Jakby Nie wiem, o co wam z tym chodzi. Aha, o X D, z X D. Ogólnie po prostu nagrałam sytuację. To są wymyślone po prostu historyjki. Po co tak komentować ogólnie? Tutaj piszę fajnie, masz jakieś dodatki wykupione. Ogólnie sprawdzimy ten filmik. W tym filmiku nie masz żadnych dodatków wykupionych, tylko były w jakimś tam e, prezencie, więc możesz sobie sprawdzić i chyba tak, bo już nie pamiętam. Przechodzimy do następnych komentarzy. Oj, oj, sorry, zapomniałam, że to wysłała Kinga. Pozdrawiam. I wszystkich innych też pozdrawiam, sorki. Pozdrawiam was wszystkich. Bardzo mi miło odpowiadać na takie pytania albo na takie komentarze. Sorki, że was do tego nie pozdrawiałam, ale po prostu zapomniałam. I teraz tutaj następny komentarz. Zrobisz parę dwa. Niestety już nie zrobię, bo już nie mam tej rodzinki, ale jak będzie coś inna, na przykład rodzinka i może zrobię. Kochamy, i to napisała Monika. Dalej taki bardziej niemiły komentarz. Oj, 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 przyszło? Chyba przyszło. No. Kochamy kotki. Tu jest. I nie rozumiem z waszymi X D. No i kochamy kotki napisały takie coś. No i moja mama pracuje w innym mieście też. Na, pra, na, pra, na prawdziwo X D. Ogólnie po co dodajecie to X D? Możecie mi ktoś wytłumaczyć, co to ma być X D? Ogólnie rozumiem, że mogłam tam napisać, że pojechał do innego kraju, ale chodziło mi po prostu, że pojechał do innego miasta na zawsze, na długo, bardzo długo, więc ogólnie o to mi tu chodziło. Przechodzimy dalej. Emilson dziewięć i tu napisała takie coś, a mój brat złamał nogę. Bardzo mi szkoda. Please nie hejtuj. Nie będę tego hejtowała. Bardzo mi szkoda twojego brata. Pozdrawiam ciebie i twojego brata. Dobrze, przechodzimy dalej. Patrycja. I fajny film. Bardzo mi miło, że tobie się spodobało. Pozdrawiam cię. Dobrze. Przechodzimy dalej. Nie mogę zrozumieć tej nazwy, nie mogę jakoś jej wymówić, ale napisała, e, napisała albo napisała wczoraj. Ja coś nie kumam tego komentarza, napiszcie, o co tu chodzi. Później Monika znów napisała.
Mój tata też kiedyś wyjeżdżał do innego miasta na leczenie. Bardzo mi przykro, że wyjeżdżał. Bardzo mi miło, że piszecie też o swoim życiu. Ja ogólnie nie będę hejtowała tych komentarzy, a raczej yy, będzie mi przykro, że na przykład ktoś wyjeżdżał i bardziej polubię ten. Nie wiem, dlaczego nie polubiłam, ale pozdrawiam Cię, Monika. Dalej komentarz jest Roblox, coś tam Games, coś tam, coś tam napisał. Proszę, zrób tutorial na te auto. Ogólnie y, tu jest ten film, y, tam było auto jakieś, to niebieskie, duże, rodzinne. Ogólnie kupiłam ten dodatek i kosztował chyba pięć ileś tam złotych, więc no nie wiem, jak zrobić tutorial, bo ogólnie kupiłam go. Ogólnie Wielkoludzik napisał chyba, <laughs> nie wiem co tę nazwę, ale pozdrawiam jak coś Roblox też. Y, ogólnie tu jest pisane, że też się przeprowadziła do innego miasta, jakby możecie sobie przeczytać, ale że przeprowadziła się do innego miasta, chciała tam żyć. Ogólnie też nie lubię się przeprowadzać, przeprowadzałam się i też nie lubię, nie lubię, też chciałam żyć zawsze w tym miejscu, więc przykre są przeprowadzki, ale też później się staje fajnie, że znajdujesz innych przyjaciół, jak na przykład przeprowadzasz się, no ja tak samo miałam. A i tu znalazłam już zdjęcie z tym autem połowy auta, więc ogólnie o to auto chodziło. Ogólnie tutaj robiłam Beetlejuice'a i bardzo mi miło, że mówisz, że jest ładny, bo bardzo się starałam wykonać go takiego samego. Jeszcze to w Avatar World. I zapomniałam, pozdrawiam Cię Wielkoludziki to. I tutaj jest K T. Też Cię pozdrawiam. Tutaj jest Alicja Pietrowska. Pozdrawiam Cię. I jaka to jest gra? To jest gra Avatar World. Ogólnie to już były takie dawne już. I tu było: hej, bardzo lubię Cię oglądać. Kiedy... Yy, nie, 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 coś ci powiem. Kiedy będzie kolejny film? Nie mogę się doczekać. Ogólnie później wyszły jeszcze filmiki i ogólnie lubię takie komentarze, jak mówicie, że bardzo lubicie mnie oglądać. Ogólnie polubię te komentarze. No i pozdrawiam Was. I pozdrawiam Cię, Luna, bo jak coś, to napisała Luna. I jak widzę, to chyba lubisz Harry Pottera, ja też. Ogólnie tutaj były jakieś chyba tajemnice ten filmik.
Kapibara napisała, że fajnie wypróbuję to, więc bardzo mi miło, że oglądacie takie coś i że po mnie wypróbujecie to. Ogólnie ja miałam takie coś, że często mi jakieś kody nie wychodziły. Nie wiem dlaczego, ale dobra, przechodzimy do następnych komentarzy. Ogólnie ten filmik był, że o pieczarkach, kiełbasy, papier, papier, papieroni, ser. Ogólnie był całkiem śmieszny. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię, Dorota. I później znów napisała mi Lena. A nie, nie Lena, Luna. Sorki. I znów napisała hej, no nie to samo, ale napisała, że hej, nagrasz może part, y, poranny wieczór, poranną wieczorną rutynę z rodzinką. Oczywiście bym nagrała i jak będę miała rodzinkę, to też nagram. I pozdrawiam cię. Ogólnie kończą się już chyba komentarze, bo jak widzę, to jest chyba ostatni. Monika napisała, no nie, by, nie było. Ogólnie nie za bardzo wiem, o co tu chodzi, ale chyba, że bo ten film był nazwany, że miał być fajny dzień, ale nie jest, dlatego że mój chłopak wyjechał. No i to dla mnie było mega przykre i teraz siedzę sama w domu z pieskami i kotkami, więc ogólnie pozdrawiam cię. Ogólnie chyba to wszystko. Za chwilę sprawdzę. No ogólnie to już jest wszystko, więc pa pa. Bardzo mi by było miło za te fajne komentarze. Widzimy się w następnym filmie. A i następny film to będzie chyba pokazuję wam mój dom. Nie wiem. Też sorki, nie umiem komentować te komentarze. Tak, to był mój pierwszy raz, jak komentuję wasze komentarze, więc sorry, jak coś powiedziałam nie tak i tylko zaczęłam niedawno nagrywać, więc nie hejtujcie mnie. Please. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa! Miłego dzionka.